Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam ja Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj, e, jako że jest piątek, postanowiłam, że e, podzielę się z Wami e, moimi osiągnięciami i rezultatami, które zaczynam już powoli mm, zauważać e, jako e, owoce tych codziennie wprowadzanych nawyków, tej techniki dwóch minut i tego wszystkiego, co robiliśmy w zeszłym tygodniu. Ja od razu mówię, że ja dzisiaj jestem po prostu dętka. Taki jest mój czas na to, żeby dętką dzisiaj być. Pozwalam sobie na to jak najbardziej. Taki jest mój stan na dzisiaj i taki go przyjmuję. Wiem, że jest tymczasowy i mam się z tym w porządku. Tak. Więc um, ciekawe rzeczy, słuchajcie. Wy się tutaj przywitajcie ze mną, a ja w ogóle chciałabym wyczytać dwie osoby, które sobie tutaj wypisałam na zboczku. Jest jedna, takie, takie to są moje wybrane osoby, tak jakby nie wyczytuję dzisiaj wszystkich, tylko dwie wybrane. Chciałabym, wy, chciałabym mm, wyróżnić dzisiaj Anię Zych za udostępnianie naszych porannych motywacji, więc Aniu, dziękuję Ci za to, że to robisz, że dzielisz się tą, tą wiedzą z innymi, dlatego że powiem szczerze, że to jest olbrzymi wysiłek, przeolbrzymi wysiłek, żeby tą wiedzę dla Was na bieżąco zdobywać, analizować, jakoś w głowie sobie układać. Wiecie, jak sobie tak pomyślałam, taka poranna motywacja to jest około pół godziny czasu, do, ka- do każdej potrzebuję jakąś godzinę, żeby się przygotować, e, czyli to jest e, w ciągu tygodnia pięć godzin przygotowań i dwie i pół godziny mówienia, czyli siedem i pół godziny tygodniowo, no to jest czyjaś dniówka, siedem i pół godziny. E, ja spędzam na to, żeby się przygotować tutaj dla Was i żeby się tą wiedzą z, z Wami podzielić. Więc dla tych wszystkich osób, które przychodzą tutaj systematycznie o godzinie ósmej trzydzieści czasu polskiego, a siódmej trzydzieści czasu angielskiego, dziękuję Wam za to, że jesteście i doceniacie tą moją ciężką pracę, bo, bo jest ciężka, właśnie poprzez udostępnienia. I też chciałabym podziękować Januszowi Słowik za to, że nam przyznał supers. Supersy to są takie gwiazdki, które można dać na Facebooku. Coś podobnego też jest na YouTubie i to po prostu jest przekazanie kilku groszy dla nas w podziękowaniu za to, co robimy. Więc czy to przez supersa, czy to przez udostępnienie, czy to przez lajka, czy to przez komentarz. Każda osoba, która daje coś też od siebie, jest to bardzo mile widziane i budujące też dla nas, nie? Nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich osób, które tutaj razem ze mną na pokładzie codziennie pracują bardzo ciężko po to, żeby nieść Wam wiedzę, nadzieję, inspirację, konkretne sposoby, techniki, żeby przeżyć swoje życie w pełni i żeby móc też ten angielski tak, słuchajcie, wyszlifować, żeby się komunikować poprawnie, ale też i pewnie. I temu służą te poranne motywacje, temu, żeby budować tą pewność. Ja przywitam się z tymi osobami, które przywitały się ze mną i zaraz przechodzimy do tematu. Opowiem Wam o kostce lodu. E, witam Anię Strużyńską, witam Anię Zabórko, witam Elę Suchorską, e, Gosia Ela, cześć kochana, Martinka Flis, witam Cię bardzo serdecznie, Agnieszka Richards, e, proszę bardzo, Agnieszka Richards, która bardzo tutaj systematycznie dodaje swoje prace na grupie, gratuluję Tobie. Renata Zarzeczna, cześć kochana, Ciebie też widzę. Joasia Syst, jak dobrze, że jesteście razem z Oliwką, bardzo się cieszę. Izabelka Gór, cześć, cześć. Michał Pańczyk, witam cię, mój kochany. Anetka Zych i Edyta jeszcze się załapała na YouTubie. Bomba. Yy, moje anioły. Chciałabym Wam, yy, z Wami się podzielić taką historią, yy, takim eksperymentem kostki lodowej. Wyobraźcie sobie, że znajdujecie się w takim pokoju, w którym to jest temperatura minus pięć stopni. I w tym pokoju na stole znajduje się bryłka lodu. No i wy postanawiacie, że chcielibyście, żeby tą bryłkę lodu stopić. No więc w pokoju znajduje się też taki rowerek, że jak tam się pedałuje, to się temperatura w pomieszczeniu zacznie powoli, powoli, powoli podnosić. No więc wskakujecie na ten rowerek i pedałujecie. Pedałujesz, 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 pedałujesz. No już tak troszeczkę pierwsze poty, słuchajcie, popłynęły. No i e, temperatura w pokoju w rezultacie twojego działania podniosła się o jeden stopień. Ile teraz jest stopni w pokoju? Minus cztery, bo było minus pięć, teraz jest minus cztery. E, patrzysz na tą bryłę lodu. Upedałowałeś się, upedałowałaś się, a ta bryła lodu dalej tam jest i dobrze się ma. Myślisz sobie, kurczę, no tyle wysiłku, a tu ani rusz. No to w takim razie nie poddajesz się. Idziesz pedałować jeszcze. I pedałujesz, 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 pedałujesz. Temperatura w pokoju zaczyna się stopniowo ogrzewać. Temperatura podniosła się o jeden stopień, ponieważ włożyłeś znowu powiedzmy cały dzień wysiłku, czy cały tydzień wysiłku, czy cały miesiąc wysiłku, mniejsza z tym.
Jeden stopień się podniosła temperatura, czyli jakiś tam, że tak powiem, jest efekt tego. Mieliśmy minus cztery stopnie, teraz w pokoju panuje temperatura minus trzy, bo podniosła się o ten jeden stopień. Co się dzieje z bryłką lodu? Jak jest minus trzy? Czy ktoś tutaj jest silny z fizyki? No, nawet jak ktoś jest słaby z fizyki, to będzie wiedział. Jeżeli temperatura w pomieszczeniu to jest minus trzy, to kostka lodu czy bryła lodu ani drgnie, dalej zamrożona. No więc idziesz dalej pedałować. I znowu o stopień, no to minus dwa. No i znowu o stopień, minus jeden. I myślisz sobie tak, pedałuję już tyle czasu, tyle czasu. Temperatura podniosła się o jeden stopień już wielokrotnie, już kilkakrotnie, ale dalej nie ma tego rezultatu, który ja chciałam otrzymać. I wiele osób na tym etapie po prostu się podda, ponieważ nie osiągnęło tego celu, który był ich zamierzonym. Jeżeli moim zamierzonym celem było roztopienie tej, tej bryłki lodu i ja już pedałuję tutaj bardzo wytrwale od dłuższego czasu i niby temperatura się podnosi, ale mój cel nadal nie został osiągnięty, to ja mam prawo się zniechęcić. A co dzieli mnie od mojego y, wymarzonego celu? Jeszcze popedałowanie, wytrwanie, niepoddanie się, skupienie się na czym? Na pedałowaniu. Jeżeli ja wyrobię w sobie taki nawyk, że codziennie pedałuję i po prostu wierzę w to, że rezultaty zadbają same o siebie, jeżeli ja wprowadzę w życie jakieś, jakiś system, jakiś proces, a jeszcze najlepiej, jeżeli ten proces będzie wynikał z mojego przeświadczenia, że ja jestem, ja jestem sportowcem, ja jestem bardzo wysportowaną osobą, to ja z chęcią na ten rowerek, a ta bryła lodu, ona sama stopnieje jako rezultat. Wystarczy jeszcze popedałować, w tym, w pokoju zrobi się zero stopni, potem w końcu plus jeden i ta bryła lodu, gdzie ja już pedałowałam tyle czasu i były te skoki temperatury o jeden, o jeden, o jeden, o jeden, ona w końcu jako rezultat mojego skupienia się na tym pedałowaniu, a nie na samym rezultacie, ona stopnieje, ta bryła lodu. Tylko nie możemy się właśnie po drodze poddać. Jest dużo łatwiej wytrwać, jeżeli skupimy się na procesie. Chciałabym, żeby teraz każdy ze zgromadzonych tutaj zastanowił się nad tym, jakie próbował wprowadzić małe nawyki. Czy chcielibyście się podzielić waszymi małymi nawykami, które próbowaliście wprowadzić w tym tygodniu? Czy są takie osoby, które coś próbowały wprowadzić? I czy wy widzicie, żeby skoczyła temperatura do góry o jeden stopień już troszkę?
Ja czekam na Wasze tutaj komentarze, a ja podzielę się z Wami, słuchajcie, wiecie czym? Tym porządkiem znowu, dlatego że zaczynam coraz wyraźniej, coraz częściej i coraz więcej zauważać, że temperatura skacze o jeden stopień. Czy ja mam porządek w domu? Nie mam. Nie mam. Czyli ta bryła lodu dalej sobie jest. Ale zauważam już pierwsze znaki ocieplenia. Yy, słuchajcie, moim dzieciom mówię przed spaniem, dziewczynki, mieszkamy w uporządkowanym domu, w czystym domu, codziennie przed spaniem dwie godziny, dwie minuty, dwie godziny, dwie minutki tylko poświęcimy na to, żeby coś ogarnąć. Wikusia, proszę, żebyś przez dwie minutki ogarnęła ten kącik, Emilka, proszę, żebyś przez dwie minutki ogarnęła ten kącik. To samo z moją starszą córką. I słuchajcie, ten ich pokój nie jest posprzątany, ale jest na pewno dużo bardziej uprzątnięty niż był. Teraz nikogo nie, zaska- nie, nie zaskakuje, że należy posprzątać talerze ze stołu za sobą i zanieść do zlewu. E, Nikogo nie dziwi, kiedy proszę o opróżnienie zmywarki. Nikogo nie dziwi, kiedy mówię: Natalko, proszę iść posortować pranie. Nikogo nie dziwi, słuchajcie, że należy po sobie buty posprzątać. I powiem Wam, że na dół schodzi dzisiaj rano moja córka, najstarsza, i mówi z takim zaskoczeniem: a, ale tu czysto. Jakoś szczególnie, słuchajcie, nie robiłam torpedy, wielkie sprzątanie. To jest wszystko po prostu to, co jest rezultatem dwuminutówek. Teraz przez dwie minuty posprzątam moje biurko, teraz przez dwie minuty yy, poskładam moje ciuchy, tak? Dzieci zaczęły ścielić łóżka. Um, to jest to cały czas wmawianie im i sobie, mieszkamy w czystym, posprzątanym domu. I zaczynamy faktycznie w tą stronę zmierzać. Yy, wychodzenie z takiego założenia, że jestem osobą zdrową i że nie palę. Wczoraj mój kolejny dzień bez papierosa. Yy, miałam wiele takich sytuacji, że sobie myślę, nawet powiedziałam raz, a idę sobie zapalić. I poszłam na zewnątrz i zadzwoniłam do koleżanki. E, zamiast tego. E, to jest takie właśnie wychodzenie z takiego założenia, jestem zdrowa, osoba zdrowa nie pali, bo to jest niezdrowa. Ym, I jeszcze wychodzenie z takiego założenia, że jestem osobą wysportowaną. E, powiem Wam, że z olbrzymim zaskoczeniem zauważyłam, e, że taki trening robię cardio, półgodzinne ćwiczenia codziennie. Zrobi-, wykonałam je, bo zepsuł mi się moje, zepsuł mi się moja, moja maszyna do wiosłowania, więc postanowiłam, że będę robiła ćwiczenia z YouTube'em. Pół godziny, trzydzieści pięć minut nawet.
I ja zaczęłam, ja sobie nawet to wypisuję tutaj w miejscach różnych, na lustrach, na ścianach, na karteczkach, na ścianach, to nie, no, na takich karteczkach, żebym widziała na przykład, że jestem wysportowana, jestem bardzo sprawna fizycznie. I zaczęłam robić te ćwiczenia dwa tygodnie temu i zrobiłam raz całość, dla, dla początkujących to było cardio i wiecie, co się wydarzyło? Miałam takie zakwasy, że przez kolejne pięć dni myślałam, że po schodach nie wejdę dla początkujących, więc zaczęłam sobie skracać te treningi i robiłam tylko rozgrzewkę, jedną serię pięciominutową ćwiczeń, a potem mm, takie, wiecie, już na koniec takie, takie mm, rozciąganie. I to zrobiłam przez tydzień codziennie, taką jedną czwartą tego treningu i taką poczułam chęć, żeby zrobić go całego wczoraj. Czułam się słabo, ale jak już zaczęłam ćwiczyć, to myślę, a to zrobię jeszcze jedną serię, a to zrobię jeszcze jedną serię, a to zrobię jeszcze jedną serię. Nie uwierzycie ludzie, że ja zrobiłam całą, wszystkie te serie, całe trzydzieści pięć minut treningu i dałam radę i to bez jakichś większych trudności. Co więcej, nie miałam dzisiaj żadnych zakwasów po tym. Więc dzisiaj znowu zrobiłam cały trening trzydziestopięciominutowy. Jestem w ciężkim szoku. Jestem naprawdę w ciężkim szoku, bo, no bo jeszcze tydzień temu, czy dwa tygodnie temu, ja myślałam, że umrę po tym, a teraz idę, robię i ja nie wiem, czy ja za jakiś czas nie zacznę robić czegoś takiego bardziej intensywnego, a w ogóle to, ponieważ jesteśmy rodziną bardzo wysportowaną, w ogóle zaczęłam to, że tak powiem, głośno mówić i wymyśliłyśmy z moją Natalką, że będziemy jeździć na rowerach, teraz zaczynają się niedługo wakacje. Zastanawiamy się, czy by nie zorganizować takiego wózka, wiecie, do rowerów, żeby można było jeździć po te dwie młodsze córki do przedszkola z takim wózkiem, żeby, żebyśmy zamiast jeździć samochodem, żebyśmy mogły jeździć po dzieci na rowerach i je przywozić na rowerach. I to jest ciekawe wszystko, jak to się wszystko składa, ale to jakoś tak, jakoś tak samo z siebie to wychodzi po zmianie z miejsca tożsamości, kim ja jestem, nie? Że jestem osobą zdrową, jestem osobą wysportowaną, mieszkam w czystej przestrzeni i ostatnio szanuję mój czas. E, mój czas na mediach społecznościowych, już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć w poniedziałek podsumowanie, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę dramatycznie spadł. Odkąd e, mam napisane na lusterku, szanuj mój czas. Szanuję mój czas. E, przyglądam się temu z ciężkim zaskoczeniem, z wielkim szokiem, z wielkim szokiem. Jak to wszystko się składa do kupy. Wychodzenie z takiego, ze zmiany tożsamości i udowadniania sobie, że właśnie tak jest, poprzez postanowienie dwie minuty teraz poświęcę na wykonanie tego i tego, nie? Teraz zobaczmy, co u Was. Gosia Ela, ja staram się nie uczyć o godzinie dwudziestej drugiej, tylko wcześniej. Z porządkiem nadal mam słabo.
Pal tam sześć porządek! Po kolei, nie? Po kolei. Ja tak jakby też nie to wszystko nie naraz wprowadzam, tylko sobie po kolei, e, wprowadzam. Yy, słuchajcie, yy, i też pisze Agnieszka Richards, nie uczę się, jak jestem zmęczona, bo to nic nie daje, wtedy nic nie pamiętam. Oczywiście, że tak, tylko zastanawiam się, dziewczyny, yy, jak można byłoby to pozytywnie, bo to, że ja czegoś nie robię, yy, to wiecie co, no to to jest, yy, nasz mózg z tym, z tym nie tak nie do końca, nie? Więc, y, co jeżeli byśmy powiedzieli, że robię coś? Kiedy się uczysz? Agnieszka Richards, jesteś niesamowicie systematyczną osobą. Czy mogłabyś zdradzić, kiedy ty się uczysz? E, czy ty masz jakiś systemat, jest jakby jeden stały czas, e, kiedy się uczysz? Czy jak ty to robisz? Powiedz. Ym, Waldemar, tak samo staram się nie odkładać nawet na później drobnych spraw. E, super. Y, Zastanawiam się, jak moglibyśmy to zmienić na pozytywne, że wykonuję, y, co, e, drobne sprawy, czy, czy wykonuję wszystko od razu od ręki. Waldemar, weź to, y, Waldku, tak jakoś na pozytywnie, tak, żeby m-, mm, to mogło zostać zapisane na poziomie twojej tożsamości, nie? Y, co ty robisz, a nie co ty nie robisz, nie? Y, I y, czekam tutaj na odpowiedź od Agnieszki Richards, kiedy ona się uczy i też Gosia, ale jestem ciekawa, kiedy ty się uczysz. Jeżeli nie uczysz się, kiedy jesteś zmęczona, to kiedy to jest, kiedy ty się uczysz? No bo wiecie co, potem przyjdzie godzina dwudziesta druga, patrzysz, nie, nie uczę się dzisiaj, bo nie uczę się, jak jestem zmęczona, nie? No ale kiedy się uczysz? Y, tak z pozytywnego, nie? Kiedy można byłoby to, że uczę się, pierwsza rzecz, jak, jaką robię rano, to jest na przykład, e, dosłownie pięciominutowa rozgrzewka i potem od razu siadam do nauki, bo mój mózg jest obudzony. Jak to jest? E, kiedy to jest, że ty się uczysz? E, uczę się pierwsza rzecz, ra-, przy-, pierwsza rzecz rano, czy co? Ja jak rano się obudzę, to ledwo żyję i nie mogę otworzyć oczu. Dlatego pierwsze, co robię, to ubieram się, mam przygotowane ubrania do aerobików koło łóżka od razu, dzień wcześniej, ubieram się w to i tak pół godziny się zwlekam z łóżka ostatnio, bo jestem wykończona. Ale tak, y, różnie, o piątej, za dziesięć piąta jestem już na dole, już w moim stroju do aerobików, e, i wychodzę na zewnątrz i postanawiam sobie zrobić, że zrobię chociażby rozciąganie pięciominutowe. No i po tych pięciu minutach potem kolejne pięć minut, potem kolejne pięć minut, kolejna pięciominutowa seria, kolejna pięciominutowa seria, e, i po prostu, e, tak robię treningi. Ale powiem Wam, że po treningu to jestem już całkiem obudzona, nawet do kawy nie potrzebuję. Ym, kończę późno pracę, zakupy, obiad, myślę około dwudziestej lub dwudziestej pierwszej się uczysz. Mi się wydaje, że o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej to ja wiesz co robię? Yy, yy, ja się kąpię i idę spać.
Zastanawiam się, czy byłoby możliwe dla Ciebie, Gosia, żebyś się uczyła przed pracą. Czy to byłoby w ogóle możliwe? O której godzinie Ty wstajesz, żebyś mogła na przykład wyjść do ogrodu, zrobić z pięć pajacyków, pobiegać w miejscu, pomachać rękami prawo, lewo, góra, dół i wtedy siąść do nauki. Zastanawiam się, czy to byłoby dla Ciebie możliwe. Zróbmy, Boże, jakiś coaching tam się tutaj robi w ogóle, mentoring. Agnieszka, staram się minimum co drugi dzień uczyć, pracuję, czekaj, staram się minimum co drugi dzień uczyć, kropka. Pracuję po dwanaście godzin. O. E, uczę się, na przykład pracuję od szóstej do osiemnastej, dużo czasu poświęcam na wolnym czasie. Dobra. No. W dni, które nie ćwiczę, idę na spacer, mówi Gosia. Ze słuchawkami w uszach i robię powtórki z lekcji angielskiego, bo ty, Renata Zarzeczna, jesteś niesamowicie systematyczna również. Ja bym na miejscu tych osób, które zmagają się z systematycznością, przyjrzała się tutaj praktykom tych ludzi, którzy się wypowiadają, a którzy są niesamowicie systematyczni. To są nasze, to są nasi tacy, można powiedzieć, liderzy z grup tutaj różnych. Waldemar Krótki, jeden z najbardziej, znaczy no, no jeden z najbardziej, no tak, je, jeżeli nie najbardziej systematyczny człowiek w grupie zaawansowanej. Staram się nie odkładać i on jeszcze powiedział, planuję sobie dzień w kalendarzu i tego się trzymam. Powtarzajcie dobre nawyki osób, które już są systematyczne. Znajdź sobie osobę, która już robi to, co ty chcesz robić i po prostu ją weź i zobacz, jakie ma nawyki. Waldemar planuje sobie dzień w kalendarzu i tego się trzyma. Yy, Renata Zarzeczna, też niesamowicie systematyczna. Przykleiłam na szafki w kuchni, w sypialni, na drzwiach, w garderobie, na wielkim lustrze karteczki ze słówkami w języku angielskim. Dobra. Yy, jeszcze tu była jedna osoba, Edyta. Robię jedną lekcję z tysiąca słów, jestem systematyczna. No, jedna lekcja z tysiąca słów, Renata, Edyta, to powiem Ci, że to jest e, i tak bardzo dużo, bo jedna lekcja z tysiąca słów, nie wiem, czy robisz pełną, czy taką jedną trzecią, ale jedna lekcja z tysiąca słów to jest godzina, prawie czterdzieści pięć minut. Nawet jakby zrobiła jedną taką piętnastominutowy segment z tysiąca słów i potem rozpisała sobie jeszcze swoje własne przykłady i potem jeszcze wprowadziła to wszystko w życie, żeby trzymać się schematu trzech P. Jeszcze w przyszłym tygodniu zacznę Wam mówić o tym schemacie trzech P, bo to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego. To mi się, Edyta, wydaje, że Ty robisz przeogrom roboty. Przeogrom roboty. Jedna lekcja tysiąca słów codziennie jest to olbrzymi, olbrzymia robota. Miej tego świadomość, że wykonujesz kawał dobrej roboty. Jeżeli tylko odsłuchujesz lekcję, to ja bym wolała, żebyś odsłuchała pięć minut lekcji tylko i wyłącznie, a potem przez pięć minut wypisała swoje własne przykłady, a potem przez pięć minut ym, poćwiczyła mówienie, nie?
E, Edzia mówi, że też planuje. Rewelacja. Powiem Wam, że ja z planowaniem to się posypałam. Ja bardzo mocno polegam na mojej rutynie, na nawykach codziennych. Trzymam ich się niesamowicie mocno i to mi daje przeolbrzymie rezultaty, ale z planowaniem jeszcze potrzebuję popracować nad tym tak. E, Gosia mówi, oj, rano to ja nie funkcjonuję. Ja też nie funkcjonuję rano. Ja też, dziecko mnie obudziło w nocy znowu dzisiaj. Jak mnie ktoś obudzi w nocy, to jestem dętka. Em, więc dlatego ćwiczę rano, bo jak ja poćwiczę rano, to dopiero budzi się mój mózg i jestem, mogę funkcjonować. E, więc, e, zróbmy tutaj, słuchajcie, y, jakieś podsumowanie. Aneta Oleniacz, też bardzo, y, mocno systematyczna osoba. Zobaczcie na czacie, w tym momencie uaktywnili się nasi najlepsi z najlepszych. Czytajcie ich komentarze. E, czyli tak, numer jeden, planują sobie i trzymają się swojego planu. Numer dwa, nie uczą się, jak są zmęczeni, czyli uczą się zaraz po pracy, jeżeli to jest możliwe, em, albo na spacerze, bardzo mądrze, bo wtedy ciało jest w rozruchu. Najlepiej będziesz się uczyć, jak ciało poćwiczyło i jest dotlenione, albo jak jest w rozru-, rozruchu, jest dotlenione i wtedy najlepiej przyjmuje te wiadomości, więc na spacerze się uczyć rewelacja, odsłuchiwać lekcje po ćwiczeniach, pewnie, że tak. Aha. Yy, o matko i Renata, bardzo mądrze. Te słówka, które tam ma poprzyklejane po różnych, y, lusterkach, to są słówka ze słoika i robię do nich notatki, zapisuję zdania i czasami wstawiam na grupę wsparcia, bardzo mądrze. Ola, może zacznij od to-do list. Ym, z tymi to-do list to jest różnie. Yy, możemy się temu przyjrzeć w przyszłym tygodniu. Yy, ja zaczęłam wprowadzać i, i to mi się rozmyło i rozwaliło pięć najważniejszych, najważniejszych rzeczy, które chcę wykonać danego dnia. Pięć mini kroków, pięć małych kroków, które chcę wykonać danego dnia. To mi się sprawdzało i to jest takie fajne. Arkadiusz Zagiełek. Jak dobrze Cię widzieć. Zamierzaliśmy, w ogóle wczoraj rozmawiałam z Anią, mówię, musimy napisać do Arkadiusza, ponieważ go nie widziałam już kilka dni. Musimy sprawdzić, jak on się ma i czy wszystko u niego w porządku. Bardzo się cieszę, że jesteś. Pamiętajcie, że bez względu na to, czy te prace wstawiacie na grupę, czy nie, przychodźcie, stawiajcie się tutaj na poranną motywację. Pamiętajcie o tym, że każdy ma też lepsze dni i gorsze dni. Ja dzisiaj od razu powiedziałam, że jestem dzisiaj dętka i pozwalam sobie na to i mam się z tym dobrze. Więc ty też możesz, dajmy sobie na to też przyzwolenie, że nie musimy cały czas jechać na sto procent. Jakbyśmy cały czas jechali, słuchajcie, na pełnym gazie, to byśmy się zajechali. Więc czasami trzeba też zredukować, nie? Albo wrzucić na luz. Dobra. Słuchajcie, gratuluję Wam wszystkich małych kroków, które udało Wam się wprowadzić w tym tygodniu.
Chciałabym, żebyście sobie zapisali gdzieś notatki, swoje wnioski z porannych motywacji z tego tygodnia. Wiem, że są tutaj takie osoby, które robią notatki. Podzielcie się swoimi przemyśleniami z innymi, dlatego że zobaczycie, że inne rzeczy są zauważane przez jedną osobę, a inne rzeczy przez drugą. Yy, proszę, żebyście wypisali, yy, co znaczy ja w każdy piątek jestem details? Dętka chyba. Słuchajcie, bardzo proszę, żebyście wypisali tutaj teraz na czacie jedną najważniejszą rzecz, której się nauczyliście w tym tygodniu z porannych motywacji, którą wyniesiecie. Co wam, co wam w głowie zostało po tym tygodniu? Czy historia Moniki, która pokonała raka i która tutaj nas mocno inspirowała swoimi, swoją wytrwałością i tym, jak zapala innych do, do działania, jak wspiera innych też poprzez marsze, w których bierze udział, czy to być może są jakieś informacje ze szkolenia, które były dla klubowiczów, czy to są być może jakieś inne rzeczy. Bardzo Was proszę, żebyście napisali teraz w komentarzu jeden, jedną rzecz, którą zapamiętacie, jakąś jedną perełkę, która, którą udało Wam się wprowadzić w życie, coś, jedna korzyść z porannych motywacji. Jedna korzyść z porannych motywacji proszę napisać w komentarzu. A y, macie na to dosłownie pół minuty, ponieważ już się zwijamy. Ale też możecie napisać na priwa, jakbyście chcieli. Y, moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty y, jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz w sobie świadomości czego? Tego, że trzeba się skupiać nie na celach, ale na procesie. I wprowadzać te nasze procesy, te nasze dwuminutówki w życie, yy, wiedząc, że kostka lodu w pewnym momencie się stopi, ale będzie to tylko i wyłącznie efekt uboczny tego, że my cały czas pracujemy nie nad stopieniem kostki, ale cały czas pracujemy nad podwyższeniem temperatury w pokoju. Moje anioły, yy, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Widzimy się w poniedziałek w tym samym miejscu o tej samej porze, ósma trzydzieści czasu polskiego, siódma trzydzieści czasu angielskiego. A skoro Was tak bardzo urzekła historia Moniki, to zachęcam Was do tego, żeby napisać do nas wiadomość prywatną i podzielić się też swoją historią. Dużą albo małą, nieważne jaka ona jest w Twoim odczuciu, dla Ciebie może być niewielka, dla kogoś może zmienić wszystko, więc zachęcam Was do tego, żeby dzielić się też swoją e, historią. E, moje anioły, O Jezu, jakie piękne komentarze. E, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.